Dzień dobry kochani. Jak wiecie, moją olbrzymią pasją są góry, Łukasza motocykle. Dziś będziemy łączyć ze sobą te dwie pasje, które swoją drogą od siebie przejęliśmy i teraz Łukasz kocha góry i motocykle, ja kocham motocykle i góry. W każdym razie dzisiaj będziemy je łączyć i zamierzamy wybrać się naszym sportem Kawasaki ZX-10R na górę Ślężę. Przed nami jakieś 300 km. Pogoda póki co jest piękna, ma być 14 stopni. Niestety podejrzewam, że jest to już jedna z takich ostatnich dalszych wypraw z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że zrobić 300 km na moto w tandemie jest tym plecaczkiem jeszcze póki co. To jest naprawdę dosyć spore wyzwanie. Drugi to pogoda. No jednak 300 km na sporcie zimą to nie będzie zbyt wątpliwa przyjemność, zatem no, liczymy się z tym, że to może być taki nasz jeden z ostatnich razów. Zatem trzymajcie kciuki za pogodę i za to, żebyśmy bez problemu bezpiecznie dojechali na miejsce.
Nie jest mi siebie żal, to w sumie tylko ja. To raczej pewne, szybko nie dosięgnę twoich gwiazd. Czuję się lepiej sam i się uśmiechnę, jak ciebie zobaczę na tapecie, czy gdzie będziesz tam. Czy jestem fejmem? Ja nawet nie chcę tych zdań, ja nawet nie chcę, by ktokolwiek mnie naprawdę znał. Zmieniłem twój świat, uratowałem ja. Rozczarowany tylko jestem, a chcę poczuć czar. Słyszę fale braw, a w głowie ciszę mam. Czuję ten cały żar, a w sobie noszę tylko tonę.
Za nami 115 przejechanych kilometrów, pomimo tego, że świeci słoneczko i jest w miarę ciepło, to jednak <laughs> po przejechaniu tej setki czuć już taki mały chłodek, dlatego zdecydowaliśmy się na pierwszy przystanek. Pijemy kawusie i ruszamy dalej. Przed nami kolejne 187 km i będziemy na miejscu. Jej! <laughs>
Jak mnie zapamiętasz, czy zostanie po mnie ślad? Może znałeś człowieka,
Jesteśmy w trakcie naszej drugiej przerwy. Pijemy herbatkę i lecimy atakować naszą Ślężę, ponieważ przed nami już tylko kilkanaście kilometrów.
Kiedy skończy się mój czas? Właśnie kończy się nasz
Zatem dotarliśmy na przełęcz Tąpadła i stąd za chwileczkę rozpoczynamy nasz trekking na górę. Na Ślężę będziemy wędrować niebieskim szlakiem. Jest to szlak uznawany za taki dość trudny. Z ciekawostek to na Ślężę można się dostać kilkoma szlakami. My oczywiście wybraliśmy sobie ten <laughs> najtrudniejszy, ponieważ chcemy poczuć taki lekki górski klimat. Musicie wiedzieć również, że Ślęża nazywana jest Dolnośląskim Olimpem, ponieważ w przeszłości, bardzo dalekiej przeszłości, a mianowicie w 700 Roku przed naszą erą na masywie Ślęży oddawano cześć bóstwom słonecznym, bóstwom przyrody i bóstwom związanym ze zjawiskami atmosferycznymi. Także liczymy na to, że uda nam się tam poczuć jeszcze jakiś taki lekki, magiczny klimat.
Może znałeś człowieka, może słyszałeś, jak gra. Jak nie zapamiętasz, czy zostanie po mnie ślad.
No proszę, kto by pomyślał, że taka mała Ślęża potrafi dać nam tak w kość.
Kiedy skończy się mój czas,
To dlatego, że na dystansie 500 metrów pokonaliśmy 130 metrów przewyższenia, aby stanąć przed tą oto formacją skalną, która nazywa się Kazalnica.
właśnie kończy się nasz czas.
I ruszamy dalej.
Nie po mnie ślad. Kiedy skończy się mój czas.
No proszę, Ślęża nas naprawdę bardzo zaskakuje. Nie spodziewałam się, że ten szlak będzie taki fajny i taki stromy i taki skalisty.
Mi siebie żal, to w sumie tylko ja.
Jest przepięknie, jesteśmy bardzo zadowoleni.
To raczej pewne, szybko nie dosięgnę twoich gwiazd.
To był bardzo dobry pomysł, żeby tutaj dzisiaj wyskoczyć.
Czuję się lepiej sam i się uśmiechnę, jak ciebie zobaczę na tapecie, czy gdzie będziesz tam. Czy jestem fejmem? Ja nawet nie chcę tych zdań, ja nawet nie chcę, by ktokolwiek mnie naprawdę znał.
Przed nami jeszcze mały kawałek.
Zmieniłem twój świat, uratowałem ja.
Cel naszej wycieczki znajduje się tam.
Rozczarowany tylko jestem, a chcę poczuć czar. Słyszę fale braw, a w głowie ciszę mam. Czuję ten cały żar, a w sobie noszę tylko tonę skóry.
No i dotarliśmy na miejsce. Trochę tutaj wieje. Idziemy się zaraz porozglądać, ponieważ tutaj na górze gdzieś jest kaplica i parę innych obiektów, które zobaczycie, jeżeli obejrzycie z nami ten film do końca.
Na koniec dnia zostaniesz tylko z moim Ile warte moje dłonie, gdy ci gorzej? Na koniec dnia jedno pytanie zadam tobie. Może znałeś człowieka, może słyszałeś, jak gra. Jak nie zapamiętasz, czy zostanie po mnie ślad? Może znałeś człowieka, może słyszałeś, jak gra. Jak nie
No i jesteśmy na Ślęży. Bardzo wieje, ale widoki są naprawdę fenomenalne. Absolutnie się tego nie spodziewaliśmy. Nie nastawialiśmy się na to, że będzie tutaj aż tak pięknie, także jesteśmy naprawdę zachwyceni. Fajnie, warto było tutaj przyjechać, bardzo się cieszymy, że to zrobiliśmy.
Kiedy skończy się mój czas.
Obok mnie niedźwiadek, inaczej ślężański. Jest to rzeźba kultowa epoki łużyckiej, która powstała w okresie 400-700 roku przed naszą erą.
No i mały odpoczynek.
Zimno, zimno!
Hej kochani, przyszedł czas na podsumowanie dzisiejszego dnia. Przejechaliśmy około 360 km na moto. Przeszliśmy 8 km po naszej pięknej Ślęży, czyli dolnośląskim Olimpie.
Może znałeś człowieka, może słyszałeś, jak gra.
Teraz jesteśmy w Kłodzku, gdzie za chwilkę uciekamy spać, jesteśmy padnięci i jutro przed nami kolejny piękny dzień, zatem do jutra.
Jak nie zapamiętasz, czy zostanie po mnie ślad.
Pozdrawiamy.
Kiedy skończy się mój czas? Właśnie kończy się nasz czas. Może znałeś człowieka, może słyszałeś.